Dla wygody użytkowania Twój pojazd jest wyposażony w automatyczny hamulec parkingowy. Po zatrzymaniu pojazdu automatyczny hamulec parkingowy unieruchamia pojazd w przypadku odpięcia pasów bezpieczeństwa kierowcy, otwarcia drzwi po stronie kierowcy, gdy dźwignia biegów jest w pozycji P lub zgaszenia silnika. Na tablicy wskaźników pojawia się wtedy lampka kontrolna wraz z komunikatem hamulec parkingowy włączony, a także zaświeci się lampka kontrolna w przełączniku potwierdzająca aktywację hamulca parkingowego. Hamulec parkingowy można obsługiwać ręcznie, na przykład po zatrzymaniu samochodu na czerwonym świetle, prze. Pociągnięcie tego przełącznika. Hamulec parkingowy zostaje automatycznie zwolniony zaraz po wciśnięciu pedału gazu. Można go również zwolnić ręcznie, naciskając ten przełącznik. Wtedy zgasną lampki kontrolne w przełączniku i na tablicy wskaźników. Przy parkowaniu na pochyłym terenie lub z przyczepą należy pociągnąć przełącznik przez kilka sekund, aby uzyskać maksymalną siłę hamowania. Czasami, na przykład w razie braku działania automatycznego hamulca parkingowego, rozlega się sygnał dźwiękowy, a na tablicy wskaźników wyświetla się komunikat „Załącz hamulec parkingowy”, aby ostrzec, że hamulec parkingowy nie jest aktywny. Ostrzeżenie pojawia się również o otwarciu drzwi kierowcy przy uruchomionym silniku albo otwarciu przednich drzwi przy wyłączonym silniku. W takim przypadku należy pociągnąć przełącznik, aby zaciągnąć hamulec parkingowy. Przed opuszczeniem pojazdu zawsze sprawdzaj, czy automatyczny hamulec parkingowy został poprawnie załączony. Funkcja Autohold utrzymuje siłę hamowania bez konieczności wciskania pedału hamulca. Jest to bardzo przydatne na przykład w korkach lub przy zatrzymaniu na czerwonym świetle. Aby aktywować funkcję Autohold, naciśnij ten włącznik. Lampki kontrolne na przycisku i na tablicy wskaźników zapalają się, aby potwierdzić włączenie. Siła hamowania jest utrzymywana, gdy zamknięte są drzwi kierowcy, zapięty jest pas bezpieczeństwa i nie jest włączony hamulec parkingowy. Aby ręcznie wyłączyć funkcję Autohold, wciśnij jednocześnie pedał hamulca i ten przycisk lub mocno wciśnij pedał gazu przy załączonym biegu. Kontrolki w przełączniku i na tablicy wskaźników zgasną, co potwierdzi wyłączenie systemu. Pamiętaj, że w niektórych przypadkach, na przykład podczas parkowania na stromym zjeździe, funkcja Autohold nie jest w stanie utrzymać siły hamowania.